Cześć kochani, witam was w długo wyczekiwanym vlogu na moim kanale. O, od vlogmasów minęło już... Ile minęło od Wigilii czasu do dzisiaj?
Dwa tygodnie.
Dwa tygodnie. Bardzo chcieliście vlogi. Kinia, zrób vlogi, Kinia, rób dalej vlogmasy. No vlogmasów dalej nie będzie, bo już grudzień się skończył. Ale przechodzę do was z daily vlogiem, a w sumie dwoma daily vlogami, bo ten vlog będzie się składał z dwóch dni, z wtorku siódmego stycznia i środy ósmego stycznia. Teraz jedziemy do ortodonty, mamy godzinę dwunastą trzydzieści pięć, wtorek siódmego stycznia, bo drut mi się wbija w policzek i w ogóle coś jest nie tak, już mam tego aparatu dość, ale nieważne. O piętnastej idziemy na rzęski nowe, chociaż te rzęski mam jeszcze ładne, bardzo ładnie mi się trzymają, doma dobra praca. <laughs> A o siedemnastej idziemy na... Na co idzie twoja córeczka?
Kurs prawo jazdy.
Na prawo jazdy. <laughs> Ale ci ten samochodzik rozwalę. Ale ci go rozwalę. Nie no, ja będę miała swój samochód. I o siedemnastej idziemy na pierwsze spotkanie tego prawa jazdy. Czy się stresuję? No stresuję się. Boję, ja się boję, że jak będę miała prawo jazdy, będę już jeździła, to zrobię jakiś wypadek i pójdę do więzienia. Boję się, <laughs> że pójdę do więzienia po prostu. No i dlatego nagrywam tego vloga. Postanowiłam, że dzisiaj zacznę, bo będzie się ciekawie, będzie prawo jazdy, w ogóle moje pierwsze wrażenia i staratatata. A jutro mamy przedłużanie włosów i malowanie. Spędzę u fryzjera jakieś pięć sześć godzin. Nie wiem, nie wiem w ogóle, jak ja dam radę, naprawdę. Ja jak jestem u fryzjera dwie godziny, to, to już jest dla mnie, już chcę do domu wracać. O Jezus, jak trzęsie. A tam pięć sześć godzin, bo trzeba je przedłużyć. Przedłużamy pięćdziesiąt pięć centymetrów, czyli tak do pasa praktycznie. I robimy taki blondzik, taki jaki miałam blondzik, może troszeczkę podszary. Także zapowiada się ciekawy vlog. Od ortodonty wróciłam i oczywiście Kinia jest głodna, także czas na McDonalda. I wszystko jest dobrze. Okazało się, że po prostu te zęby mi się tak prostują i ten drut po prostu, wiecie, on był taki długi i był ok, ale te zęby się ścieśniły i on nagle stał się, po prostu wyszedł z tego aparatu, bo zęby się ścieśniły i on sobie wypłynął, bo zęby się wyprostowały już. No, także idziemy do Maka, ale ludzi, dobra. Dzień dobry moi mili państwo, ja właśnie wróciłam z rzęsek. Piękne są, jest ciemno już i idę na prawko, bo prawko mam niedaleko domu. Mam zeszyt, czuję się, jakbym szła pierwszy dzień do nowej szkoły. Ja jestem małą dziewczynką, także tatuś musi iść ze mną. No bo ja nie pójdę sama. Ja nie pójdę sama, ja jestem mała dzidzia i musi iść ze mną tatuś. Zaraz za rączkę złapać i tak będzie prawidłowo. Serio, ja nie pójdę sama, ja się boję. To będzie pół godziny, to jest takie pierwsze spotkanie i nie wiem w ogóle, o co tam chodzi. Cześć kochani, jest przed dziewiętnastą, ja wróciłam z prawka na tym takim spotkaniu informacyjnym właśnie byłam. I co? Jutro mam pierwsze wykłady, bo muszę mieć trzydzieści godzin lekcyjnych y, wykładów, takich, że wiecie, coś tam gadanie i muszę się tego nauczyć, jakiś kodeks drogowy, wiesz co to?
Tak, kodeks drogowy, ruchu drogowego. Wszystkie znaki, wszystkie zakazy wjazdu.
No i to będzie uczył i codziennie od poniedziałku do czwartku po dwie godziny.
Nakazy, zakazy.
I na szesnastą to mam jutro i nie wiem, czy zdążę, bo mam na jedenastą fryzjera, a u którego będę około czterech pięć godzin, bo robimy przedłużenie i kolor, także no już może pierwsze wykładziki już mnie wywalą z tej szkoły. Boję się, bo tych egzaminów ma być dużo. Ma po tym teorii ma być ten praktyka, że jeździmy trzydzieści godzin, potem egzamin wewnętrzny, egzamin prakty-, praktyczny i potem do Wordu na egzamin, yy, tak.
Wewnętrzny państwowy.
I też tam będzie praktyka i teoria. Czyli tak cztery egzaminy są. Bardzo dużo.
Teraz tak jest, zaostrzone są.
Ale ja nie, to po co już do tego Wordu, jak tylko w tym można było i koniec. No Jezus Maria. Stresować ludzia tyle razy, nie? Też tak uważacie?
No jest taka jest.
Piszcie w komentarzach, czy też uważacie, że powinny być tylko dwa egzaminy. Bo ja tak uważam. Cześć kochani, witam Was już w drugim dniu. Mamy dzisiaj ósmego stycznia, jesteśmy w windzie. Jak zawsze praktycznie z każdy mój vlog yy, musi znaleźć się wątek z windy. Nie wiem, w ogóle nie umiem złożyć zdania. Ale wczoraj się do Was nie odzywałam, ponieważ miałam zły humor. Po prostu mnie złapał zły, zły humor i nie miałam ochoty na nic. <laughs> Każdy tak ma, ja też tak mam w życiu. Teraz mamy godzinę dziesiątą trzydzieści, dziesiątą czterdzieści, coś takiego. Zaraz tą windę uciszę. I idziemy na włosy, Boże. Jestem podekscytowana i stresuję się jednocześnie. I wiem, że to będzie troszeczkę ciężkie dla mnie, ponieważ trzeba będzie siedzieć tam około pięciu godzin. Nie no, chyba nie wytrzymam, bo przedłużenie plus kolor. A musi się skończyć do szesnastej, bo o szesnastej mam prawko. Dzień dobry, hejka kochani, tu Kinia, a może nie Kinia, Boże. Jaka ja jestem zadowolona, jakie to jest piękne. Matko jedyna. To jest cudo. To, co ja mam na głowie, to jest cudo. Boże. Jak wam się podoba, koniecznie wpiszcie w komentarzu, jak wam się podoba i czy lepiej wyglądałam w tamtych włosach, czy w tych, bo ja w ogóle jestem za tymi włosami. One są po prostu przecudowne i po prostu ja je cały czas dotykam i nie mogę po, pro-, po prostu, cały czas będę mówiła po prostu, po prostu są zarąbiste. Naprawdę. Tylko tutaj mi y, takie coś tutaj odstaje. Nie wiem, czy znacie historię z moimi podpalonymi włosami. Pewnie, czy o widzicie? Pewnie część z was zna. Y, po prostu nagrywałam TikToka z zapalniczką i po prostu zapalniczkę za blisko włosów postawiałam i to była sekunda i włosy poszły tak. I się spaliły tutaj. I to już, to już było w lato, więc one zdążyły odrosnąć. Na początku miałam tak, że po prostu mi to tak stało to, ale teraz już opadło na szczęście. Ale i tak jeszcze odstaje. Nie no, są cudowne. Powiedzcie, co sądzicie, patrzcie.
Piękne. Kolor taki jak chciałam, wszystko takie jak chciałam. Siedziałam tam siedem godzin, nie poszłam na prawo jazdy, no bo nie miałam czasu, Jezus Maria, po prostu siedziałam u fryzjera, ale warto było, słuchajcie, ja się czuję teraz taka piękna, mam po prostu plus sto do pewności siebie i zrobienie coś takiego dla siebie, żeby czuć się takim pięknym i w ogóle to jest warte każdych pieniędzy, naprawdę, nie żałujcie sobie, jeżeli wiecie, jeżeli coś bardzo chcecie i wiecie, że po prostu to jest wasze spełnienie marzeń, w ogóle będzie, wiecie, że po prostu będziecie mieli większą pewność siebie, to warte to jest każdych pieniędzy, naprawdę. Pewnie będzie mnóstwo pytań, ile za te włosy zapłaciłam, a więc y, ceny są bardzo różne. Zależy od włosów, y, w ogóle trzeba zamówić włosy. To są włosy, prawdziwe włosy, które ludź miał na głowie, ludź. I zależy od tego, ile macie swoich włosów, jaką długość chcecie, jaki kolor macie, bo się zamawia, wiecie, blond na przykład, ale potem trzeba to wszystko stonować. Ja siedziałam siedem godzin, bo farbowaliśmy moje włosy. Znaczy się nie farbą, tylko najpierw rozjaśnialiśmy, potem kładłyśmy toner, potem y, przyszły te włosy, pani te włosy robiła jakieś pół godzinki, bo też robiła tym tonerem co moje, potem mi je y, nałożyła, to trwało też około dwie godziny. I potem jeszcze raz robiłyśmy tonerem całość, żeby po prostu one się zgrały. Zgrały się idealnie, kolor jest po prostu idealny, nie ma żadnej różnicy pomiędzy nimi, nawet nie widać, gdzie są doczepione. O, widzicie? O, tutaj, jak już, o, jak tutaj, to na przykład widać. Powiedziałam, że nie widać. O, tutaj widać. Ale to w ogóle pani zrobiła to tak wysoko, że jak będziecie robili nawet kitka takiego bardzo najwyższego, to tego nie będzie widać. Bo wiecie, na przykład niektóre panie dają już tutaj to, a ja właśnie nie mam tutaj, żeby, żeby nie było po prostu widać takiego, wiecie, takie, że o kurde, ona ma sztuczne włosy. Nie, tego w ogóle nie widać. Jezu, jestem taka zadowolona. No i po prostu cena jest bardzo indywidualna, ale ja w moim przypadku zapłaciłam tysiąc dwieście złotych i jestem zadowolona, bardzo zadowolona, po prostu kocham teraz siebie. Cały czas muszę je dotykać. Co około trzy miesiące trzeba chodzić na podciąganie tych zgrzewów czy coś takiego. Co trzy miesiące trzeba po prostu chodzić, żeby podciągnąć te zgrzewy i co pół roku, co rok, coś takiego, trzeba zamawiać nowe włosy. Żeby wiecie, bo te już się mogą, wiecie, nie wiem o co chodzi, ale po prostu trzeba zamawiać nowe włosy. Więc tak to się prezentuje. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy zmiana na lepsze, czy zmiana na gorsze i... Jezus Maria, kończymy ten odcinek w takim zarąbistym humorze. Zostawiajcie łapki w górę, jeżeli podobają wam się te włosy. I koniecznie zostawcie subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj na, nowi na tym kanale. I oczywiście widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!